Was. Nasze maluszki już mają 2,5 tygodnia. Już mają takie futerka. Już otwarte oczka. Już po troszku chodzimy. Także jest wszystko dobrze. Takie już jesteśmy duże. Taka piękna śnieżno-biała sierść. Otwarte oczka, już pigment robi się ciemny. Także rośniemy, rośniemy. Można do nas dzwonić, odbiór szczeniaków będzie w połowie sierpnia. Przepiękna dziewczynka Dama, Damessa i chłopczyk Diamond, Dimcia.